Ach!
Wygram.
Ach, ktoś mnie bije! O, wygrałam!
Jestem głodna, zjedzmy coś.
Poczekaj, Ginny zaraz przyjdzie i zjemy razem.
Miała przyjść godzinę temu. Gdzie ona jest?
Nie wiem, zapytasz się, kiedy przyjdzie.
Przyszłam! No w końcu jesteś. Przepraszam, spóźniłam się trochę, ale miałam ważny powód.
Jaki powód?
Byłam w magicznym sklepie. Sprzedawca pokazał mi mnóstwo ciekawych rzeczy. Magiczny sklep? To oszustwo dla ludzi z pustymi głowami. Sama masz pustą głowę, wszystko jest tam prawdziwe.
I co, kupiłaś coś?
Zobaczcie, ten eliksir sprawi, że wasza skóra będzie gładka i miękka. Lepiej sobie kupić zwykły krem.
Daj to tutaj. Świetnie pachnie.
Tylko nie próbuj tego pić, jeśli wypijesz, staniesz się wampirem. To nieprawda. Chcesz sprawdzić? Nie bardzo, na pewno jest tam coś paskudnego.
Ginny, podzielisz się ze mną?
Oczywiście, jutro zrobimy sobie maseczki.
Dobra.
A teraz zjedzmy kolację i obejrzyjmy serial.
Weź jedzenie i do sypialni.
Dzieci już poszły? Świetnie, poglądam telewizję w spokoju. Co to jest? Nowy napój? Jak pięknie pachnie. Uuu, jaki dziwny smak. Czy on nie jest przeterminowany? Nie będę tego więcej pić. Uuu, czuję się strasznie. Pewnie się czymś zatrułam. I słabo mi jakoś. Nie idę dzisiaj do pracy.
Mamo, a co ty robisz?
Powinnaś być chyba w pracy. Oj, ziomki, dzisiaj będę w domu. Chyba się rozchorowałam. Tak, nie wyglądasz zbyt dobrze. Dziękuję, Marta. Stop! Nie zbliżaj się do mnie. Mogę zarażać.
Może potrzebujesz lekarza?
Nie, dzisiaj poleżę w łóżku, a jutro wszystko będzie dobrze.
Przyniosę termometr. Proszę, przynajmniej zmierz temperaturę.
Jeśli potrzebujesz jakiegoś leku, to powiedz. Po prostu pójdziemy do apteki. Tak. Dziękuję, dziewczyny.
Dobra, daj termometr.
No i jak tam, mój lekarzu?
Dziwne, masz bardzo niską temperaturę.
To pewnie utrata sił, zwykłe zmęczenie.
To znaczy, że musisz więcej jeść i pić. Mhm.
Chętnie to zrobię. Was też trzeba nakarmić.
Nie! Mamo, powinnaś odpoczywać.
Tak, przygotujemy wszystko.
Oho, jakie jesteście pomocne, a może też wyczyścicie w tym czasie dywan?
Mamo, nie przesadzaj. Ciekawe, gdzie mama się tym zaraziła?
Nie wiem, ale lepiej się do niej nie zbliżać. Nie chcę się zarazić. A ja tam się mogę zarazić i opuścić szkołę.
Nawet o tym nie myśl.
Dziękuję bardzo. Co ja bym bez was zrobiła?
Potrzebujesz jeszcze czegoś?
Jakoś światło jest za jasne. Możecie zasunąć zasłonę? Dziękuję, tak o wiele lepiej. Teraz jesteście już wolne.
Doskonale, chodźmy sobie zrobić maseczki. Chcesz?
Nie, innym razem.
No co ty, ta maska jest wyjątkowa. Twoja skóra natychmiast stanie się idealna. Ciocia Katia jest teraz chora, nie czas na maseczki.
Dobra, dziewczyny, idziemy.
Ej, chwila. A to co, maska na twarz?
No tak, Ginny kupiła to wczoraj w magicznym sklepie.
A ja myślałam, że to napój i wypiłam trochę. Czy to niebezpieczne? Muszę jechać do szpitala?
A nie martw się, to jest wykonane z naturalnych składników.
Chodźcie, dziewczyny. Ginny, kto zostawia tak ważne rzeczy na widoku?
Przepraszam. Tak, przez ciebie mama Amelki zachorowała.
Gorsze jest to, że stała się wampirem.
Co ja zrobiłam? Spokojnie, nie mogła zostać wampirem. To niemożliwe.
Wszystko pasuje, ma niską temperaturę i nie lubi jasnego światła.
Na pewno jest wampirem. Nawet nie wygląda na wampira. Wypiła magiczny eliksir.
I co mamy teraz zrobić?
Sugeruję powiedzieć, jak jest. Powiecie cioci Kati, że jest wampirem, a ona pomyśli, że oszalałyśmy.
Marta ma rację, nie możemy powiedzieć.
Ale trzeba coś zrobić.
Tak, ale nie możemy jej powiedzieć.
Dziewczyny, uspokójcie się, ona nie jest wampirem, ja wam udowodnię. Jak?
Idziemy.
Wy co, maseczek nie robicie?
Zrobimy je później.
Nie masz ochoty zjeść czegoś wyjątkowego?
Niech pomyślę. Tak, właściwie chciałabym zjeść średnio wysmażony stek.
Średnio wysmażony?
Czyli z krwią?
Tak, z krwią. Myślę, że mam za mało białka w organizmie.
No co, przekonana? To jeszcze nic nie znaczy.
Dziewczyny, co wy tam sobie szepczecie? Jest coś, co chcecie mi powiedzieć?
A, nie, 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 jasne, że nie.
Nie, nie, nie.
Na pewno?
Na pewno.
Słuchaj, a ty nie chciałabyś zrobić czegoś dziwnego?
Kogoś ugryźć?
Co to za pytanie? Oczywiście, że nie. Och, jestem taka śpiąca. Idę się zdrzemnąć. Co się z wami dzieje?
Po prostu nie chcemy się zarazić.
Dobra, idę do swojego pokoju. Obudźcie mnie, jeśli będziecie czegoś potrzebować.
Nie jest wampirem. Jest wampirem!
Czyli wampir czy nie?
Nie chcę nikogo ugryźć. Nie zachowuje się dziwnie. Po prostu zachorowała. Ale chce spać w dzień. Chce jeść mięso z krwią i nie lubi światła. Aha, tylko tak zachowuje się każdy chory człowiek.
Jasne, nic nie wiemy.
Dla mnie osobiście wszystko jest jasne. Jesteście panikarami.
Muszą istnieć inne sposoby, aby dowiedzieć się, czy jest wampirem.
Kiedy przechodziła, poczułam dreszcze na skórze. Myślę, że nie bez powodu. Po prostu się nakręciłaś.
Proponuję poczekać, aż zaśnie i sprawdzić, czy ma kły.
Amelka, ty też?
Wierzę we wszystkie potwory, a jeśli moja mama jest wampirem, musimy coś zrobić.
Chodźmy sprawdzić jej kły. I co, zasnęła?
Nie wiem.
Twoja mama chrapie?
Nie sądzę.
To wejdź i zobacz, czy śpi, czy nie.
Dziewczyny, co wy robicie?
A my po prostu martwiłyśmy się.
Tak, postanowiłyśmy sprawdzić, czy oddychasz, czy nie.
No jak widać, oddycham. Dziękuję za troskę.
Okej, w takim razie pójdziemy.
Tak, dalej. Idźcie, idźcie. To było bardzo dziwne.
I co, widziałaś coś?
Nie miałam czasu spojrzeć.
A mi się wydawało, że miała kły. A ja nie widziałam żadnych kłów. Słabo spojrzałaś, na pewno tam były.
Ginny, na pewno były kły, czy sobie wyobraziłaś?
No, myślę, że były. A ja sądzę, że nie było.
No jasne, znowu nic nie wiemy.
Spoglądanie w usta twojej mamy było głupim pomysłem.
Zgadzam się.
A ja znam inny sposób. Srebro.
Ale jeśli jest wampirem, srebro ją skrzywdzi.
Lepsze to niż zaglądanie do ust. Dajmy to cioci Kati i się dowiemy.
Martwię się o mamę.
Amelka gwarantuje, nic się nie stanie. Tak, a jeśli coś, zdejmie biżuterię. Najwyżej nastąpi jakieś oparzenie.
No dobra, chodźmy. Mamo, nie śpisz?
Nie śpię, wejdźcie. Co się znowu stało? Widzicie, żyję.
Jak się czujesz?
Dziękuję, już trochę lepiej.
Chciałyśmy dać ci prezent.
Tak, abyś szybko wyzdrowiała.
Och, jak miło!
Przyjmij proszę tę wspaniałą, srebrną biżuterię.
Srebrną? Jaka szkoda, że nie noszę srebra.
Dlaczego?
Srebro pozostawia na mojej skórze ciemne plamy.
Tylko dlatego?
Może chociaż przymierzysz?
Nie, dziękuję. Lepiej zwróćcie go do sklepu.
Ale mamo, spójrz, jakie to jest piękne!
Powiedziałam nie! A teraz chcę być sama, okej?
Mhm. Znowu nie wyszło.
Amelka, twoja mama boi się srebra, co oznacza, że na pewno jest wampirem. Powiedziała, srebro jej nie pasuje. Tak, ale mogła kłamać. Ginny, wymyślasz coraz dziwniejsze bajki. To nie są bajki.
Dziewczyny, przestańcie walczyć.
Dobra, zajmijmy się swoimi sprawami. Z ciocią Katią wszystko okej. Nie, nie jest okej, jest wampirem.
Już mnie głowa przez was boli.
Potrzebny nam jest kolejny test. Znam 100-procentową weryfikację. Lustro!
Właśnie, przyprowadzimy mamę do lustra. Jeśli zobaczymy jej odbicie, to nie trzeba się martwić.
Dobry pomysł, Amelko.
Tym razem pójdę sama, poczekajcie tu.
Dziewczyny, to znowu wy? Proszę, wejdźcie.
Mamo, to ja.
Widzę. Co się znowu stało?
Chciałam ci coś pokazać.
Co?
Chodź, musisz to zobaczyć.
Nie możemy tego zrobić innym razem? Chcę odpocząć.
Nie, to pilne.
Dobra, chodźmy. No, i co chciałaś mi pokazać?
A tam, wiesz... Mamy taki fajny krzak na podwórku. Widziałaś?
Przecież on już rośnie tam ze 100 lat.
Tak? O, a ja nigdy go nie zauważyłam.
Jeśli to wszystko, to idę odpocząć.
Tak, możesz iść. Wszystko w porządku, mama odbija się w lustrze.
Nic dziwnego, było jasne, że nie jest wampirem. Nadal nie jestem przekonana. Ginny, już mnie nudzisz. Jakich jeszcze dowodów potrzebujesz? W książkach jest napisane, że wampiry nie odbijają się w lustrze, ale skąd mamy wiedzieć, czy to prawda? A w rzeczywistości ludzie nie zmieniają się w wampiry.
Dobra, dziewczyny, starczy. Mama na pewno nie jest wampirem.
Może jeszcze raz sprawdzimy? Nie potrzebujesz żadnego dowodu. Masz pewność, że ciocia Katia jest wampirem.
Dobra, dziewczyny, nie torturujmy już mojej mamy. Jest chora i musi odpocząć.
Słyszałaś? Ona ciągle może być wampirem. Nie jest wampirem. Jest wampirem. Nie jest.
Aha, czyli o to chodzi. Teraz wszystko jasne. Dzisiaj się trochę pobawię.
Pokonane. Uf, co za ulga, że mamy nie trzeba leczyć z powodu wampiryzmu.
Miałaś wątpliwości?
Po prostu cały czas mam takie problemy. Zawsze ktoś wpada w kłopoty i trzeba go ratować.
Nie ciesz się zbyt prędko, Amelka.
Mamo, co z tobą?
A co ze mną?
No, twój strój.
Tak, jest dziwny.
Po prostu stwierdziłam, że już dawno jej nie nosiłam, a ona mi się podoba.
A dlaczego ona ci się podoba?
No, nawet nie wiem. Taki mam nastrój. Tajemniczy.
Jak twoje zdrowie?
Wszystko w porządku. Czuję, że coś się we mnie zmieniło.
A co dokładnie się zmieniło?
Wydaje mi się, że stałam się nieśmiertelna. Czuję się teraz tak dobrze. Lek musiał zadziałać. Usiądę sobie na kanapie, dobrze?
I co teraz powiecie? Mama jest taka dziwna, nigdy się tak nie zachowywała.
Tak, jest dziwna, nawet nie wiem, co myśleć. Co tu myśleć? Nawet głupiec zrozumie, że jest wampirem. No ale w zasadzie zachowuje się normalnie. Trzeba ją wyleczyć. To z powodu twojego płynu ciocia Katia zmieniła się w wampira. Ty się tym zajmij. Wiem.
Ginny, idź szybko do tego sklepu i zapytaj, czy mają jakieś lekarstwo lub antidotum.
No, postaram się pospieszyć.
Mam nadzieję, że się uda.
A gdzie Ginny poszła w tak mroźną pogodę? Jej krew całkowicie zamarznie w tym zimnie. Jest jak w lodówce.
Ona poszła do sklepu, zaraz wróci.
Mam nadzieję.
Dobra, teraz wierzę, że jest wampirem.
Ciekawe, czy sama o tym wie.
Nie wiadomo, ale bądź ostrożna i dbaj o swoją szyję. Co robicie?
A tak, po prostu rozmawiamy.
A co masz w szklance? A, sok pomidorowy. Jakoś nigdy za nim nie przepadałam, ale dzisiaj naprawdę go pragnę. Chcecie?
Nie, dziękuję.
Nie, dziękuję. Nie piję takich soków. A szkoda. Dziewczyny, pachniecie tak smakowicie. Nie zauważyłam tego wcześniej.
Przepraszam, mamo, Marta i ja musimy szybko wyjść.
Musimy dokończyć nasze lekcje.
Tak, idziemy.
Szybciej.
Chcę, żeby Ginny wróciła.
Aha, twoja mama mnie przeraża. Prawie mnie ugryzła.
Mi też się wydawało, że chce mnie ugryźć.
Nie wyobrażałam sobie, że eliksir Ginny był prawdziwy.
Zawsze myślałam, że fajnie jest być wampirem, ale teraz w to wątpię.
Ginny, wyczułam cię już z daleka. Chcesz trochę soku? Nie, dziękuję. A gdzie dziewczyny? Dziewczyny? Poszły na górę. Myślę, że podejrzewają, co je czeka. Pójdę do nich. <laughs> Naprawdę to kupiły. Czas przejść do kolejnego etapu. Jest przerażająca! Wiemy, prawie nas ugryzła.
No i co z eliksirem?
Sprzedawca powiedział, że jeśli wypijesz tę herbatę, możesz ponownie stać się człowiekiem. Co to za herbata? To herbata z magnolii górskiej, zbieranej podczas nowiu. Teraz w całym kraju jest tylko ta torebka.
No dobra, nie możemy tego zepsuć.
To pewne, oddałam na to całe moje kieszonkowe. Mam nadzieję, że to pomoże. Sprzedawca powiedział, że na 200%. 200%? To w ogóle możliwe? No tak powiedział.
A są jakieś skutki uboczne?
Coś tam mówił, ale nie pamiętam.
Ginny, to takie ważne rzeczy, a ty nie słuchałaś?
Pamiętam, jeśli nie wampir wypije herbatę, to stanie się wampirem. Rozumiem, nie możemy tego wypić.
Chodźmy zrobić herbatę.
Amelka, boję się twojej mamy. Może sama zrobisz herbatę?
To nie wystarczy, musimy się upewnić, że wypije wszystko.
Im szybciej wypije herbatę, tym szybciej będzie normalna.
Dobra, chodźmy.
O, w końcu przyszłyście. Czekałam na was.
Mamo, nie podchodź za blisko.
O co chodzi? Boicie się mnie?
Nie, po prostu nie chcemy się zarazić.
No, ja już nie zarażam.
Nie wiadomo nigdy, jakie mikroby pozostają.
Przyszłyśmy zrobić herbatę. Też chcesz?
No, nie odmówię, jeśli dolejecie do niej trochę świeżej krwi.
Aha, nalejemy.
Widziałyście to? Twarz mamy bardzo się zmieniła.
Wygląda jak prawdziwy wampir. Choroba postępuje, musimy podać jej lekarstwo.
Mhm, dajcie kubki. Spójrzcie, to dla cioci Kati. Pamiętajcie.
Mhm.
Gotowe.
Gotowe, wkrótce twoja mama znowu będzie sobą.
Mamo, herbata gotowa.
Jaki przyjemny aromat.
Mamo, pij herbatę. Jest pyszna, kiedy jest gorąca.
Oj, Marta, mogłabyś to podnieść?
Tak, jasne.
O, moja herbata.
Mamy przekichane.
Myślałam, że będzie smaczniejsze.
Jaka pyszna herbata, chyba pierwszy raz taką piję.
Marta!
O nie, nie, nie!
Co z nią?
Pewnie musiała iść do toalety.
Pewnie tyle herbaty wypiła.
A my chyba też pójdziemy. Chodźmy.
Poczekaj, zostań ze mną trochę dłużej.
Proszę, odpuść!
No dobrze, ale musicie mi przynieść jedzenie.
Nieważne, po prostu puść!
Mam ochotę na coś mięsnego i dużego.
To był idealny plan, jak mogło nie zadziałać?
Kto wiedział, że mama zastąpi kubki?
Tak, mamy poważne kłopoty.
Mama już zupełnie postradała zmysły. Zmienia się w złego wampira.
Z twoją mamą wszystko jest jasne. Co jest nie tak z Martą?
Nakarmię mamę, żeby nas nie zjadła i pójdziemy do Marty.
Jeśli Marta zostanie wampirem, to na pewno oszalejemy.
Musimy znaleźć inny sposób, żeby ją wyleczyć.
W sklepie jest jeszcze jeden lek, ale jest bardzo drogi.
Jak bardzo drogi?
100 tysięcy.
100 tysięcy dolarów za jeden lek? O rety, nie mam aż tyle.
Amelka, nie denerwuj się, coś wymyślimy.
Albo staniemy się rodziną wampirów. Masz, przyniosłam ci jedzenie.
No w końcu.
Ciociu Katio!
Mamo!
Tu jest czosnek? Chciałyście mnie zabić?
Ale ty lubisz czosnek.
Nigdy więcej czosnku. A teraz jestem głodna, więc zjem was!
Nie zbliżajcie się do mnie. Marta, jak się masz? Czuję się, jakbym zmieniała się w wampira.
Pragniesz krwi?
Nie wiem, pewnie tak. A co jeśli powiemy twojej mamie, że ona jest wampirem?
Jaki w tym sens?
Może uda się ją opanować i wspólnie coś wymyślimy. Niedługo was zaatakuje. Czuję wampirzą energię w moich żyłach.
Marta, straszysz nas.
O, mam pomysł! Pozwólmy Marcie porozmawiać z ciocią Katią. Wampir powinien słuchać wampira.
Chodź tutaj. Ginny, a ty chodź tutaj. Siadaj. No dalej, Marta, idź z nią porozmawiać.
Jeśli ona mnie ugryzie. Co za różnica, jeśli już jesteś wampirem. To też prawda, ale nadal się boję.
Dawaj, Marta, to nasza jedyna szansa.
Nie. Mam nadzieję, że to się uda.
Pachniesz tak jak ja. Chcesz może soku?
Dziękuję, ale muszę z tobą poważnie porozmawiać.
O czym?
Krótko. Przypadkiem wypiłaś eliksir Ginny i zostałaś wampirem.
Wampirem mówisz?
Tylko się nie śmiej, to prawda.
No, tak myślałam. Podoba mi się bycie wampirem.
Ale musimy znowu stać się ludźmi.
Ty co, też stałaś się wampirem?
Tak, chciałyśmy cię wyleczyć, ale uczyniłyśmy mnie wampirem.
Może tak jest lepiej. Myślę, że bycie wampirem jest fajne. Nawet smak tego soku stał się zupełnie inny.
Tak, zupełnie inny smak.
Teraz jesteśmy nieśmiertelne. Dlaczego mamy się zmieniać w ludzi?
Nie myślałam o tym.
Dowiemy się także, jak zmieniać się w nietoperza.
Zgadzam się, jest spoko, ale możemy ugryźć dziewczyny, one bardzo się tego boją.
Ugryziemy je, one też staną się wampirami i zrozumieją, jakie to fajne.
Może masz rację.
Ginny, słyszysz coś?
Nie.
Jakoś tak cicho.
Może Marcie udało się przekonać ciocię Katię?
Myślę, że tak. Chodźmy.
I jak? Rozmawiałyście?
Nie martwcie się, omówiłyśmy z Martą wszystko.
Świetnie, bo już się martwiłam.
Ciocia i ja skonsultowałyśmy się. Zdecydowałyśmy, że powinnyście zostać wampirami tak jak my.
Co? Marta, o czym ty mówisz? Powinna się przekonać, żeby się leczyła.
Dziewczyny, Marta podjęła inną decyzję.
Uwierzcie mi, poczujecie się lepiej.
Nie opierajcie się, jedno ugryzienie i tyle. <laughs> Dziewczyny, jesteście takie zabawne.
Mamo, nie ugryziesz mnie?
Oczywiście, że nie.
Zdecydowałyście się nas oszczędzić? Postanowiłyśmy je oszczędzić?
Głupiutkie, nie jestem wampirem.
Ale ty wypiłaś.
Podsłuchałam waszą rozmowę i postanowiłam zrobić wam kawał.
A więc to żart. Bardzo zabawne. Ha, ha, ha.
Następnym razem będziecie wiedziały, jak ukryć przede mną ważne informacje.
Czyli ja też nie jestem wampirem?
Oczywiście, że nie. Sama w to uwierzyłaś.
Tak, jak mogłam nabrać się na ten żart? Ale eliksir, przecież on był prawdziwy!
Ginny, nie chcę cię denerwować, ale w tym sklepie sprzedaje się tylko pamiątki.
Tak czy inaczej cieszę się, że nie musimy już nikogo leczyć.
Ziomki, podobał wam się nasz film?
Oczywiście, że im się podobał. Ziomki zawsze dają nam mnóstwo lajków i tym razem też to zrobią.
Kochani, dziękujemy za polubienia, subskrypcje i dzwonki.
Staramy się dla was i wszystkim pa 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 pa!
I wszystkim pa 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 pa!